Henrietta to ja. Urodziłam się w trakcie jednej z podróży moich rodziców między jednym a drugim teatrem. Tak naprawdę to podczas podróży trupy teatralnej z Goty do Wrocławia. Chociaż w metryce napisano, że urodziłam się w miejscowości Debeln w Saksonii. No cóż, jakąś miejscowość trzeba było wpisać do metryki, bo przecież nie można było wpisać, że urodziłam się w pociągu albo na dworcu kolejowym, jak jakaś znajda. Na imię dano mi Henrietta, chociaż tak naprawdę to mam na imię Johannę Rosinę Henrietta. Jednak najbardziej spodobało mi się imię Henrietta. Moim talizmanem od zawsze był czarny bursztyn. A to dlatego, że mój tata mówił do mnie: mój ty czarny bursztynku. To ze względu na kolor moich włosów. Od dzieciństwa występowałam razem z ojcem na scenie. Był okres, że mieszkaliśmy w Gotha pod Erfurtem. A ja wychowywałam się na dworze wraz z książętami w bezpośredniej styczności ze sceną. Uczyłam się muzyki, tańca i grałam role dziecięce. Byłam ulubienicą pary książęcej.